Film powstaje przy współpracy z firmą Piskadło Budownictwo, której specjalizacją jest budowa stanów surowych budynków, w szczególności w konstrukcji żelbetowej. Firma posiada bogate zaplecze sprzętowe i wykwalifikowaną kadrę specjalistów. Oto jeden z pomocników przy pracach żelbetowych, żuraw dolnoobrotowy Cattaneo CM90S4, 41 metrów wysięgu oraz 4 tony udźwigu.
Cześć, w tym materiale zapoznam Cię z wszystkimi pytaniami z obsługi technicznej codziennej na egzaminie państwowym z Urzędu Dozoru Technicznego na obsłudze urządzenia żurawie wieżowe i szybkomontujące, które również dają Ci możliwość obsługi żurawi tzw. szynowych. Ja nazywam się Konrad i zapraszam Cię do dalszej części materiału. W tym pytaniu egzaminacyjnym będziesz musiał wykorzystać przygotowany ładunek na egzaminie. My już mamy go oczywiście, jak widzisz, podpiętego prawidłowo zawiesiem czterocięgnowym. Będziemy chcieli zweryfikować sobie hamulec jazdy wodzaka, czyli musimy podnieść ładunek i będziemy jechać sobie do przodu, do tyłu. Czyli w momencie, kiedy załączymy ruch jazdy do przodu na wolnych, szybkich obrotach i puścimy joystick, to oczywiście joystick ma wrócić do pozycji neutralnej, a hamulec wodzaka ma spowodować oczywiście zatrzymanie w pewnym momencie już naszego mechanizmu jazdy. Wobec tego pamiętaj, że znowuż tutaj jest falownik, on nie odetnie natychmiast ruchu, czyli nie będzie tego szarpnięcia, które jest też negatywne bardzo dla urządzenia, a ten ładunek kawałek sobie jeszcze pojedzie i się zaraz zatrzyma, tak? Natomiast musimy to zweryfikować, czy on się w ogóle zatrzyma, ponieważ jeżeli jechałby siłą bezwładności, oznaczało to by, że hamulec rzeczywiście działa niepoprawnie. Więc ja przystępuję do zadania już praktycznego. Pozwoliłem sobie na zdjęcie rękawiczek z uwagi na to, że już nie będę podłączał zawiesi, ale podnosimy ładunek, pojedziemy troszeczkę dalej w bezpieczne miejsce, tak żeby nic się nam tutaj nie stało i zademonstrujemy jazdę wodzakiem. Pamiętaj, napinamy zawsze zawiesie na wolnych obrotach. Wolne obroty, napinamy, weryfikujemy, czy prawidłowo zawiesia nam się tutaj zabezpieczy, czy ewentualnie nie dojdzie gdzieś do zblokowania go. Jest ok. Teraz nastąpi oderwanie ładunku od ziemi, wobec tego ja już się odsuwam. Podnosimy na wolnych obrotach Podniosę na bezpieczną wysokość. Zalecana wysokość transportowa to jest jak najniżej się da, słuchajcie, tak? Generalnie z uwagi na bezpieczeństwo, jeżeli chcemy transportować, starajcie się to robić w miarę możliwości nisko, ponieważ jeżeli ma coś rzeczywiście spaść, no to pasowałoby, żeby spadło z jak najniższej wysokości i nie stwarzało dużego zagrożenia. Natomiast wielu operatorów, którzy będą oglądać ten film, no powiedzą, że no niestety, ale no nie ma takiej możliwości, prawda, na budowie, jak sterowanie nisko nad jakimś podłożem, ładunkiem. Bardzo często trzeba podnieść na znaczną wysokość i czasami nawet jest to bezpieczniejsze podnieść nad znaczną wysokość i transportować ładunek u góry. No przede wszystkim macie linę, prawda, krótszą, wobec tego nie wpadnie w ruch wahadłowy zbyt duży. Teraz mamy fajną pogodę, pomimo tego, że delikatnie kropi deszcz, to pamiętajcie, że no, pracować możemy, ponieważ nie ma wyładowań atmosferycznych, nie ma ograniczonej widoczności, nie ma w tym przypadku jakiejś burzy, więc tutaj nie stwarza zagrożenia. Wiatru praktycznie w ogóle tutaj nie ma, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy, delikatny wiaterek jest. Skąd wiemy, czy nigdy nie przekroczy nam maksymalnego wiatru urządzenie? No przede wszystkim zapoznajcie się z instrukcją znowuż, ileś ten maksymalny prędkość wiatru może wynosić. Zazwyczaj jest to 12,5 metra na sekundę. Zazwyczaj, co nie oznacza, że zawsze. Zawsze w instrukcji patrzcie, ile ten wiatr może wiać. 12,5 metra na sekundę to jest taki standard. Jest to 45 km na godzinę. Jeżeli nie macie anemometra, czyli wiatromierza, to pamiętajcie, że takie warunki, które Wam mówią o tym, że wiatr jest zbyt mocny, to wiatr jest niemiły w odczuciu, wiatr szumi i porusza dużymi gałęziami. Jak ja widzę teraz drzewa z tyłu, no to w tym przypadku poruszają się tylko i wyłącznie małe gałęzie, liście, więc nie ma tutaj problemu z zbyt silnym wiatrem. Jedyny minus, który dzisiaj jest, to niestety delikatny deszcz, który nas tutaj spotkał, ale nie ogranicza on nam tutaj pracy. Zobaczcie, że jadę sobie w bezpieczną odległość. Sterowanie zdalne ma ten duży plus, że możecie sobie obchodzić ładunek dookoła, ale nigdy nie możecie stać w strefie niebezpiecznej. Strefa niebezpieczna to jest taka strefa, gdzie występuje zagrożenie, prawda? Czyli ciężko tak naprawdę stwierdzić, gdzie ta strefa niebezpieczna do końca jest. Wszędzie tam, gdzie stwarzane jest jakiekolwiek niebezpieczeństwo, no to nie możecie oczywiście być. Zawsze mówię na każdym szkoleniu, iż jeżeli chcecie obchodzić ładunek dookoła, bądź iść za ładunkiem, to nigdy nie możecie wejść w ruch waszego urządzenia. Czyli nie możecie nigdy jechać na siebie bądź na kogoś ładunkiem. Możecie iść za, możecie iść obok w bezpiecznej odległości, ale nigdy przed ładunkiem, ok? Dlatego to są duże plusy właśnie zdalnego sterowania na szkoleniu oraz również na egzaminie, ale również i do obsługi. Z góry już tego wszystkiego nie będziecie widzieć, no chyba że macie dobrą naprawdę kamerę. Wtedy jesteście w stanie praktycznie wszystko dostrzec. Więc tylko kwestia znowuż finansowa i wyposażenia waszego urządzenia.
Ja przechodzę, słuchajcie, już do pytania egzaminacyjnego, ale żeby to było troszeczkę ładniej widoczne, podniosę ten ładunek troszkę wyżej, żeby akurat był ładnie na niebie widoczny. Dzięki temu będziemy go sobie pokazywać. I co będziemy musieli zrobić? Będziemy musieli sobie oczywiście podjechać do przodu, do tyłu i zaprezentować wszystkie prędkości jazdy. Natomiast zwracam znowuż uwagę na to, iż patrzcie sobie, że jak mamy kolumnę obrotową, no to fajnie by było zachować bezpieczną odległość od niej, bo nigdy nie wiemy, co się wydarzy. Więc jeżeli robicie sobie tą próbę mechanizmu zmiany wysięgu, w tym przypadku jazdy mechanizmu wodzaka, to róbcie sobie mniej więcej to na środku, tak jak teraz. Więc ja przystępuję do zadania praktycznego, podjeżdżam do przodu, wolne obroty, szybsze obroty, najszybsze obroty, puszczam joystick i oczywiście mechanizm ma mi spowodować zatrzymanie.
Zaczynamy jazdę na wolnych obrotach. Rozpędziliśmy, puszczamy joystick. Patrzymy na wodzak, zatrzymał się, czyli hamulec zadziałał prawidłowo. Rozpoczynamy szybszą prędkością. Rozpędzamy, puszczamy. Zatrzymało, hamulec działa poprawnie. Rozpędzamy na maksymalną prędkość. Puszczamy joystick. I widzimy, że w tym momencie ładunek oczywiście nam się troszkę rozbujał, ale mechanizm jazdy wodzaka stoi w miejscu i nie powoduje przesunięcia, więc hamulec działa prawidłowo. Teraz robimy w drugą stronę, czyli do tyłu, wolne ruchy, szybkie ruchy. Jeżeli chcecie zapanować nad ładunkiem, to zrobimy oczywiście taki dodatek tutaj, jak zapanować nad ładunkiem, jak go rozbujać, jak go wyhamować. Natomiast polecam serdecznie też nasz film z Suwnic, gdzie ten dodatek już jest na YouTubie. Jazda do tyłu na wolnych obrotach, puszczenie joysticka, wodzak stoi w miejscu, prawidłowo. Jazda na szybszych obrotach, druga prędkość, jazda, rozpędzamy, puszczamy joystick, działa prawidłowo, zatrzymanie. No i jazda na najszybszych obrotach, ale ja wyczekam najfajniejszy moment. Teraz szybkie obroty, rozpędzenia i puszczam joystick. Jak widzimy, hamulec zadziałał nam poprawnie, zatrzymał nam wodzak, a mimo to, że delikatnie ładunek się rozbujał, nie powoduje nam przesunięcie tego wodzaka do przodu i do tyłu. Jeżeli chodzi o tą próbę, to oczywiście pytanie zostało zaliczone na egzaminie.